Cześć kochani, dzień dobry, witamy bardzo serdecznie wraz z Gosią w naszej zimowej serii.
Cześć wszystkim.
Kruszyna, daj spokój, chodź tutaj.
O, biedna. Jezu, znowu sypie.
Ej, zrób jajecznicę wiejską, Kruszynka. Zrób jajeczniczkę, zjecie sobie jajeczniczkę.
No.
Kurczę, czy ona tu cokolwiek ugotuje? Kochani, jesteśmy w nowym miejscu. Bibi wita.
Tak, w nowym mieście.
W nowym miejscu, w nowym mieście, tak jest, Bibi wita. Chodź no tutaj, o, odgarniaj śnieg. Ja wiem, że śmierdzisz, dziewczyny. O, tak gdzieś coś tu ta coś przypala, widzę. Ej, skąd on... <laughs> Co tu się dzieje?
Jezus Maria, trzaska tam wszystko.
Jakie one są brudne w ogóle, kochani.
No.
Znowu zatrzymałyśmy się z dziewczynami w parku, jak widzicie. Jakiś tu park jest.
Tak.
One to tak się właśnie, one tak koczują. Ej, ta jajecznica wygląda po prostu obrzydliwie, Kruszynka, ja ci nic nie chcę mówić, ale...
O!
Ej, nie no, czekaj. Czekajcie, dziewczyny, bo to trzeba uwiecznić tutaj.
<laughs> Jak one wyglądają.
<laughs> Tam w tle, tam po prostu ta jajecznica...
<laughs> Ale ona jest głodna, ona zje. Zresztą ona może chyba nawet popsute, co nie?
Dawaj. Może, ale wiesz co, Iskierce...
Zjadło.
Co ty robisz?
Makinja.
Dziewczyny, ogarnijcie się, no! Przywitałyśmy się chociaż z widzami, przywitałyśmy się, tak?
O, tak.
Bo... Chodź tutaj, Iskierka, zostaw, zostaw na razie.
<laughs>
Chodź też sobie zjeść, bo jesteś strasznie głodna. Moi drodzy, zaraz się rozejrzymy. <laughs> Rozejrzymy się nieco po okolicy.
Jest.
Dzisiaj dziewczyny mają plany oczywiście co do dzisiejszego dnia, bo moi drodzy, jak wiecie, Bibi słynie z tego, że jest tutaj mnóstwo zwierzaków.
Tak, tak.
Mikołaj dał...
Mnóstwo też bezpańskich takich zwierzaków.
Tak, również, kochani. Mikołaj dał dziewczynom znać tutaj. Chodź sobie usiądź.
Jak ona wygląda.
Mikołaj, moi drodzy, <laughs> usiądź i rozmawiaj tutaj. Strasznie wygląda, nie? Mikołaj powiedział dziewczynom, słuchajcie, o jego przyjacielu, który właśnie ma schronisko tutaj dla zwierzaków, który zajmuje się tymi bezpańskimi, moi drodzy, zwierzaczkami i dziewczyny po prostu jak najbardziej chcą pójść, pomóc, wspomóż, prawda?
Tak, tak.
Troszeczkę wspomóc
Tak, tak.
tegoż jegomościa, bo to jest Facio, zobaczymy, bo na razie nie wiedzą dziewczyny jeszcze, jak on ma na imię i tak dalej, wiedzą, gdzie mieszka, znają adres. Pójdziemy najpierw, ale na zakupy, słuchajcie, kupimy jakieś przysmaki, kupimy jakąś dobrą, zdrową karmę dla kotów, dla psów, bo tam są i koty, i psy oczywiście.
Tak. Poza tym też myślę, że zostawimy tę część tych pieniędzy, bo już ostatnio 10 tysięcy zebrałyśmy na tej imprezie
Lava Exoy.
Tak, tak, tak.
charytatywnej, więc ja myślę, że też zostawimy tam część
Prodema Rofisen.
Zostawimy parę
pieniędzy właśnie na
Uberus
tysiaczków tam, no, tym zwierzakom.
jakieś leki, na karmę.
Mhm, jasne, jasne, jak najbardziej. Dziewczyny od czasu do czasu, słuchajcie, będą mogły urządzić takie charytatywne właśnie przyjątko
Wosenex Nurgle. Penbit.
Tak, tak.
i później ten.
Wiecie, one tutaj tych 10 tysięcy nie mają, ale one je mają tak naprawdę, wiecie o tym.
Słuchajcie, tak umownie oczywiście <laughs> będziemy rozdawać, nie, te pieniążki.
<laughs> Tak, tak.
Jesteś najedzona już, kochana, jesteś.
Co ona tam woła jeszcze?
Uh-huh.
Wiesz co, możesz sobie iść skorzystać tu. No przecież jest krzak.
Magrif Bosa.
<laughs> Ona nie widzi, zamieć jest, no.
Przecież jest krzak, Kruszynka. No jest.
<laughs>
Chodź też, tutaj jest drugi krzak. Chodź. Nawieź sobie też. Nawieźcie sobie po krzaku, dziewczyny. Jezu, jak wy wyglądacie, nie mogę się dobra.
Tak. No trzeba je gdzieś wykąpać.
O, tutaj krzaczek chyba ten krzywo se stanął. Moment. Czy ty jesteś ubrana w zimowe ciuszki? Oczywiście, że nie. Oczywiście, że nie jesteś, ale trzęsiesz...
Ale się trzęsie zimna, nie? <laughs> Jezus Maria.
<laughs> Ja zdążyłam po prostu.
Jakie one są biedne, no one tutaj to mają szkołę przetrwania, naprawdę.
No, one jak ja na rowerze, słuchajcie. <laughs> Ja to też w tym roku już, kurde, tyle razy wyglebiłam się.
<laughs>
Chodź no tutaj jeszcze, o, huśtaj się chwilę, to ci zabawę trochę podbije.
Tak, zabawa właśnie.
Dziewczyny mają tu huśtawki jakieś stare, no. Chodź szybciutko, jeszcze się wysiusiaj. Słuchajcie, ale musimy się gdzieś pójść z dziewczynami ogarnąć, zanim pójdziemy do tego schroniska, no bo to tak...
Tak. Ej, ona coś nie weszła. A nie, dobra. Dawaj ją też jeszcze chwilę pohuśta.
Weszła. No, niech się chwilę pohuśta, też tak myślę właśnie.
Jak dojdą tam.
Chodź, chodźcie, chodźcie. Później się szybciutko gdzieś z dziewczynami, kochani, ogarniemy nieco. <laughs> Nieco się z dziewczynami ogarniemy, no bo one nie mogą takie brudne przecież tam pójść do tych zwierzaków, no bez przesady.
Nie. <laughs>
Chodź, Iskierka też jeszcze się chwilkę tutaj pohuśta. A Jaronie, chodź, chodź.
No, jak ona dojdzie do wieczora, to <laughs> będzie dobrze.
Słuchajcie, przyspiesz.
O Jezus Maria, jeszcze się przewróciła.
<laughs> Jeszcze te gleby po drodze.
Robi, zobacz, brudna jestem, zamyć, a ty huśtać się każe.
Ale zobacz, jakie one są szczęśliwe.
<laughs>
To co, że brudne, śmierdzące. Pohuśtają się i tyle. Że te łańcuchy nie pozamarzały.
Tak.
Dobra, ta stwierdziła, że wystarczy. Lecimy, Gosia, bo już jest 12:42, jeszcze gdzieś musimy do jakiejś publicznej tej wskoczyć.
Tak, tak.
Tej jest niedobrze chyba z huśtania w ogóle.
Mhm. Chyba. <laughs>
<laughs> Bo przez tą jajecznicę, słuchaj, jej się dźwiga teraz. Dobra, kochani, lecimy.
No.
Dobra, kochani, jesteśmy w klinice weterynaryjnej plus sklep oczywiście zoologiczny. <laughs> Sklep zoologiczny.
Tak, bo jeszcze zanim pójdziemy do tego schroniska, to musimy kupić jakieś przysmaczki tutaj dla zwierzątków.
Tak, dziewczyny ogarnięte skorzystały sobie z takiej publicznej łazienko-toalety, dyszkę za to zapłaciły po piątce za sztukę, po piątce za sztukę.
Tak. <laughs>
Także, kochani, chodźcie, kupimy jakieś przysmaczki, podzielimy dziewczyny zaraz.
Mhm.
Kupujemy. Może weźmy na poprawę zdrowia. Najwyżej później, jak coś będziemy jakieś spotkać zwierzaki, to ten.
Tak, to na pewno.
Ile my mamy kasy? Nie, dobra, czekajcie, bo my tak.
<laughs> Nie szalej, nie szalej.
Już po 5 weźmiemy, no. I weźmiemy takie jakieś fajne... Takie, ale taki przysmak. Jest tu coś takiego.
Mhm. Przysmak z ambrozją to nie.
Przysmak o działaniu postarzającym z ambrozją, nie.
Ej, pokaż, co? Przysmak, czekaj, tu coś było z IQ, czekaj, bo ja chyba się przeczytałam. Ale co to jest? Przysmak ograniczenia IQ?
No, żeby nie był chyba taki mądry, żeby nie uciekał, bo te zwierzaki <laughs> uciekają, nie?
<laughs> No tak, w sumie, to prawda.
Szczypiący cynamon, stan zdrowia twojego tego,
A ten zielony co robi?
sporządzony z niewylonej bagiennej wody przysmak, zachwyca każdego zwierzaka, ma też inny efekt, zachwyci każdego, a ten Jak smaczny jest ten przysmak, po zjedzeniu go twój zwierzak może potrzebować naprawdę ciepłego koca.
A niebieski?
A nie, ale to może, ten sporządzony ten bagiennej wody przysmak do żucia z pewnością zachwyci każdego zwierzaka.
A nie, to jest zimno. No. Ma też inne efekty.
No właśnie, a to jest, żeby był czysty pewnie.
Ciekawe jak. No to może to weźmiemy.
On zacznie cuchnąć, tak?
Aha.
Podawać to żadnemu zwierzę, on zacznie cuchnąć. Ale to co to za zwierzę, kurde, za przysmaki znaczy się.
Ja nie wiem.
Palący, no, z pewnością prezentują ostrą niespodziankę, bez sensu.
Co to jest? To nic dobrego w ogóle.
No nie, co to są, słuchajcie, za przysmaki?
To gryzak. A nie, bo to jest dla gryzoni.
Może to błotne tofi spróbujemy.
No. Ale to weźmy, nie bierz tak dużo, starczy.
Nie no, ile tam jest tych zwierzaków? Dobra, weźmiemy 6.
Nie wiem, ile tam jest tych zwierzaków.
Zobaczymy, też nie wiem.
No.
I słuchajcie, i oczywiście jeszcze kupujemy karmę, ale to będziemy tam wsypywać już do misek, jak będziemy na ten, to bierzemy, nie?
Tak, do miseczek, no. No.
Dobra, no.
Dobra.
I lecimy. Dobrze, kochani, jesteśmy. O Jezu, Iskierka!
O Boże, co tu się dzieje? Ej, ta pogoda.
Ta, zobacz, gdzie ona leci w ogóle, Kruszynka. Chodźcie tu, dziewczyny, chodźcie. O, lecą już nam, słuchajcie.
A gdzie ona pamięta pisze, o piesek biegnie.
Ej.
<laughs> O Jezu.
Słuchajcie, wybiegły nam na spotkanie. Zapukaj do drzwi. Nie, Iskierka, ty jesteś bliżej. Chodź, zapukaj.
No ona już ma, ona już ma.
A masz już, dobrze. Chodź, chodź tutaj, Kruszynka.
No, no. Tylko że zanim dojdzie.
Podejdź tutaj. O, zaświecili nam, żebyśmy doszły tutaj, słuchajcie.
Jezus Maria, jaka masakra z tym.
Tak to wygląda, kochani. Proszę bardzo, zaraz poznamy właściciela tego miejsca.
No ona się przewróciła znowu. <laughs> Wiesz co, może daj Kruszynce, Asia, bo ona zanim dojdzie.
Tutaj, ale ona też tak będzie szła, wiesz? Mi się wydaje, no Kruszynka też tak.
Ej, ona w krzaku biegnie.
<laughs> Chodźcie, dziewczyny, do środka, kurde.
Co tu się dzieje w ogóle?
No zamieć jest! Tutaj mieszka, jak widzicie, ten właściciel właśnie tego całego dobytku, przybytku. A tutaj ma taką, no, taką tą zapewne, no takie schronisko.
<laughs> Takie schronisko, wiecie. No.
O, proszę bardzo, jesteśmy, moi drodzy.
O.
Teraz wam pokażę. O, ile zwierzaczków tutaj jest.
No.
Pokażemy wam, jak to wygląda.
O, tu jest, patrz, możemy posprzątać od razu, zobacz.
Możemy sprzątnąć, no. Miski, słuchajcie, tutaj są o takie boksy, można by powiedzieć, właśnie do tych zwierzaczków.
Karmę nasypiemy, tak.
Są tu też koty, z tego co widać.
Tak.
Tu mają jeszcze na zewnątrz taki placyk do zabawy, widzę.
No, całkiem ładnie.
Zabaweczki. Także całkiem fajnie, ale jak najbardziej tutaj się facetowi pomoc przyda. Chodź, Iskierka, przyjazne, wesołe zapoznanie i przyjazne tutaj, <laughs> no, wesołe zapoznanie.
Oczywiście. Przyjazne, wesołe. Aha, dobra. <laughs>
Chodź, uważaj na pieska.
O!
Landek tu się dobija.
A ten co? <laughs>
No i jesteśmy. Słuchaj, tu termostacik.
Ej, musimy zdjęcie z nim zrobić, Asia, bo w sumie...
Tak, zrobimy z nim zdjęcie i będzie... O, Jezus.
No.
Ty też, moja droga. Aha, przywitałaś się.
Ojejku, on jest chory, widzisz, dobrze, że wzięłyśmy te przysmaki.
Dobrze, żeśmy wzięły, tak jest. Słuchajcie, zrobiłyśmy też z Gosią porządek z tym, ze zdjęciami, tak.
No. W zdjęciach.
Właśnie musimy tam jeszcze sprzedać wam jakieś skamieliny czy coś, nie?
Ty też, moja droga.
Bo dozbierałyśmy.
Tak, mamy. Oczywiście, oczywiście, słuchajcie, rybki od nas, jak najbardziej, żeby kotecki i zwierzaki nie ma i zaraz kupujemy im tutaj termostacik też, jak najbardziej.
Tak, tak. Ej, a termostat jest, Asia? Tak, trzeba kupić termostat.
To jest, słuchajcie, gościu z powołaniem, nie?
Tak. W ogóle jaki fajny, taki sympatyczny.
O, jaki uroczy, fajny jest, nie?
<laughs> Tak.
Ej, czekajcie, bo mi się tak przesunęło, o. Jak najbardziej, zdjątka, tu się musimy zaprzyjaźnić, jasne, że tak.
Także warto się zaprzyjaźnić, nie? My się też tu będziemy zaglądać, oczywiście.
Pewnie. I ty też właśnie zrób sobie zdjęcie. A ty, moja droga,
Weź jakiegoś kotecka przytul.
zaraz przytulimy kotecka. Oczywiście iskierka w tle. Nie może jej <laughs> zabraknąć tutaj skrzydło.
Ona ma parcie na szkło normalnie.
Tak, ona ma parcie na szkło.
<laughs>
<laughs> Ona jest tutaj.
Albo wiesz co, posprzątajmy może tu.
O, co to za muzyczka? Czekaj. Czekaj, Gosia, wiesz co zrobimy?
Mortimer.
Podzielimy tymi przysmaczkami i dziewczyny będą ten rozdawać zaraz.
Dobra, dobra. No ja jestem ciekawa, co one jeszcze mają za działanie.
No, to finie. Błotne, też jestem ciekawa tego.
Tak.
I ty też, moja droga, tutaj 5.
Jak na razie widziałam, że jeden jest chyba chory, ale to spokojnie, bo po drodze na pewno jeszcze spotkamy zwierzaki.
Tak, chodzi właśnie o to, że ten, słuchajcie, zobaczcie sobie, jakie to, a ten jaki fajny misio.
Żeby miały, nie?
Tu jest a, imiona, Rocky.
No.
Tu mamy Charge chyba, nie wiem, czy dobrze ten wymawiam, no.
No, żeby nie wyszło, że wiesz, że kościół.
Ziggy, Bongo.
<laughs> Bongo.
O, ten też jest chory, zobacz.
O, ten też jest chory.
Bob i Mona.
O, kotecki.
Proszę bardzo, koteczki. I jeszcze tak szybciutko kupujemy, słuchajcie, termostacik, bo tu już widzę, że Monie chyba zimno.
Tak.
No dobrze, słuchajcie, jest termostacik. Proszę bardzo.
To włącz od razu.
Od razu. Czekajcie. Cieplej. Wyższy koszt, ale tym kosztem niech się nie przejmują.
Tak. Ale my tu będziemy tak, zostawimy oczywiście pieniądze też, także spokojnie.
Tak, tak. O, będzie teraz grzało, fajnie.
Dobra, dawaj do tych chorych psiaków i kotków może, co?
Ostrożne powitanie. A my musimy się jeszcze przywitać, Gosia.
Tak, tak, tak.
Ty się przywitaj z tym. Obudź Simkę o imieniu Bob.
<laughs>
Ej, słuchajcie, tu te zwierzaczki wszystkie jakieś takie kurcze. On na pewno o nie dba.
No, na razie widzę te dwa.
Tutaj... Oj.
Ojej, spokojnie.
Oj, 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 oj.
My ci chcemy pomóc.
Chcemy pomóc. Słuchajcie, ze zwierzaczkami to tak wiecie.
No, dawaj.
To tak różnie.
Nie tą, nie tą.
Aha, przepraszam.
<laughs>
Iskierka. Zobaczymy, przyjazny, opieka.
Daj smakołyk, daj smakołyk, dawaj.
Daj smakołyk. O, na poprawę zdrowia.
Tak. To od razu, kurczę.
Proszę, kochany.
I tak koteckowi.
A ty, ej, gdzie ten kotecek mi uciekł? Jest tutaj ten kotecek. Chodź tutaj.
No.
Przyjazne powitanie.
Też ostrożnie.
A ja ostrożne tam dałam, czy przyjazne?
A może...
Bo ja chyba dałam przyjazne.
Ostrożne, ale dobrze. Nie, ostrożne, tu dałaś przyjazne. <laughs> Ale nie.
Aha. To uwaga, przysmaczek.
O. Okej. O, tu już też fajnie. O, i plusiki, i super. I teraz tak, smakołyczek, proszę bardzo, na poprawę zdrowia. Zobaczmy jeszcze te zwierzaczki. O, ten pan jak sobie siedzi tutaj. Zobaczmy jeszcze tutaj te zwierzaczki.
No.
Iskierka, chodź kochana, weź tutaj pomóż mu, wytrzyj.
O, zobacz, tu jest taki mały koteczek.
No i jest malutki, chodź tutaj, chcę się tulić. Zaraz miseczki jeszcze napełnimy im tutaj wszystkim, bo tu zwierzorki ten, głodne, ten gość jak patrzy, nadzoruje, nadzoruje.
Mhm. <laughs> Trochę odpocznie sobie przynajmniej.
Chodź jeszcze też tutaj, no jasne, zostaw ten telefon, Kruszynka. A nie, dobra, Iskierka już tutaj wyciera. To chodź tutaj, napełnij miskę.
To napełniaj, no.
Chodź, napełnisz miseczki. Iskierka, ty tutaj jeszcze, o, napełnisz.
O, tu karma jest, zobaczcie, nasza.
Napełnij. Jest karma nasza, przywieziona.
<laughs> Tu jeszcze jakiś brud jest, zobacz, jakieś łapki widzę.
Będziemy ustawiać tutaj Gosia co godzinę, może nie?
No. Dawaj.
Ustawimy im co godzinę. No jest brud, ale tego się nie da, bo to jest jakaś ozdoba.
No ja wiem, ale no.
Dobra, a ty, moja droga, chodź tutaj. Ostrożne powitanie. I tutaj, tu się przywitałaś z nim. Tu nie będziemy kotecka.
Dawaj też tamto, bo też gdzieś poleciała.
Nie, Iskierka jest tu.
Nie.
Nasypała.
A bo ona sypie, a to kruszynka poleciała.
No. Czekaj, to tu ostrożne jeszcze powitanko. Chodźcie, bo się przywitamy tu. Jak najbardziej.
Pobawimy się może, słuchajcie, Asia, z kotkami tym wskaźnikiem, to tak zabawa.
Pobawimy się. Mhm. Jasne.
<laughs>
Dobra, możemy się pobawić. Czekaj.
A może pieski na spacer wyprowadzimy? Chociaż ta zamieć taka.
Nie, w tej zamieci ja bym sobie darowała, słuchaj, w tej zamieci, bo my, kurde, nie dojdziemy nigdzie <laughs> w tej zamieci.
No, cały czas chyba jest ta zamieć, co?
No, bo tak.
O Jezu, ten mały, jaki uroczy.
A ty, no, czekajcie, bo jeszcze tak patrzę. O, tutaj jeszcze ostrożne powitanie. Nie wiem, czy my z wszystkimi już się tutaj powitałyśmy? Tu jeszcze ostrożne.
Nie wiem, nie, jeszcze.
I tu ostrożne. Ty też możesz tutaj ostrożne powitanie. No bo to ze zwierzaczkami, to wiecie. Jeszcze może damy po tym przysmaku. Ej, czekaj, no to daj może...
Właśnie, dajmy ten drugi, zobaczymy, co to jest.
Zobaczymy. Okej. O! <laughs> Zwierzaczki! Jeszcze tam jest więcej misek.
Urocze.
Trzeba zaraz jeszcze powsypywać karmy.
No, no. Ty gdzie ona idzie?
Kurde! Aha, myślałam, że ona ciśnie. A ty?
Ktoś dzwoni.
Dam, nieważne. Czekajcie. Iskierka, ty się pobawisz tutaj teraz.
A może daj też temu kotu ten jeden przysmak, zobaczymy.
No w sumie możemy dać. Głaszcz uspokajająco.
O, możesz dać w sumie, bo ona jest spięta i dawaj ten wskaźnik od razu też, bo...
Weź go tak. Tak. A później daj tak. A później daj tak. O.
O.
A ty?
I teraz... A, bo ten piesek tu gdzieś pobiegł.
Ty zaś lecisz. No, on tu sobie
A tu się można... <laughs>
Bo tu jest ślisko, Gosia.
<clears throat> Chciałam powiedzieć, że piłeczką się można z nim pobawić, ale...
I w ogóle, no nie, tu jest bez sensu na dworze, wiesz, robić cokolwiek.
No. Ej, ale to o, ten pad, zobacz, najedzony sobie leży.
Zobaczcie te wsiory. No, o czekajcie, bo ona mu daje ten błotny ten.
No właśnie, co to?
Uwaga. Mam nadzieję, że to nie będzie miało...
Co się stanie?
Ej, jaki bezsens!
O nie, no i chory jest!
Nie dawaj mu tego przysmaka.
No nie dawaj, no! Teraz musimy
Ej, co to za kupa, słuchajcie, z tymi? Ja pierdzielę. Daj mu na poprawę zdrowia.
musiały dokupić <laughs> chyba tych.
A ty już mu dałaś. O! Dobra, zrobię zdjęcie.
No pokaż.
Ona mu dała już chyba. Ja dała mu. Pokażcie. Ja, no, ej, co to? Nie tak. Co to za kupacze?
Jaka masakra w ogóle.
Co to za przysmaki w ogóle? Ej, że te zwierzęta się chore <laughs> robią po nich.
No.
Daj mu na poprawę zdrowia.
<laughs> Aha, teraz się bawi.
Ej, miałaś mu dać ten. Czekaj, to weź mu daj najpierw, a później się pobawisz. O.
Nie tu, nie tu.
A tak? Czemu nie? To już dałam.
Nie, miałaś przysmak mu dać.
Daj przysmak. No ma.
A, dobra. O Jezu, bied.
Zeżygał się kotecek. Chodź tutaj, wytrzesz. Chodźcie. Ej, iskierka, ta kruszynka w więzieniu.
W ogóle najpierw mi dały, żeby były chore, a teraz żeby były zdrowe.
<laughs> No, chodźcie, jeszcze damy temu psiaczkowi tutaj.
Ale my nie wiedziałyśmy, że to tak...
O. Ej, no bo ja z tymi przysmakami to się tak, słuchajcie, nie ten, nigdy nie... Tak na poprawę zdrowia, nie?
Ja też, zawsze tylko na poprawę, nie?
I postarza... No. Mhm.
Tak. A ta jakiegoś ziemniaka jest.
A co to za misio? Ej, przybłęda! Nie jedz tego! A ta z zepsutego ziemniaka w ogóle.
Ojejku.
Ty, moja droga, weź mu daj jakiś, czekajcie. Ostrożne powiedzenie. Widzicie, tu nawet przybłęd. On znowu musiał jakiegoś przygarnąć psiaka chyba, ten gościu.
No, chyba tak.
Kolejnego.
O Jezu.
O, chodź tutaj, Iskierka, weź to powycieraj.
Patrz, ile tu piesków.
No widzę właśnie.
Może one tu wyszły. O nie, on tam liże.
No bo to jest otwarte schronisko, słuchajcie.
Tak.
O, wszystkie przychodzą tu.
On jest chory, zobacz ten piesek.
No, ten jest chory właśnie.
Dałaś mu?
No nie dałam mu tego przysmaka.
No.
Ej, słuchajcie, ile tu rzeczy się dzieje.
Musimy dokupić. Musimy dokupić.
Musimy dokupić.
Weź to.
Zostaw tego ziemniora! Cholera jasna, kobito. Tu się też pożygał. Jakie fajne te misiaki.
No. Ale tu też jeść przychodzą na pewno te pieski, nie?
Tak, przychodzą jeść. A propos właśnie jedzonka. Czekajcie, tutaj jest wysypane, tutaj już zjadły. Ty tam jeszcze wycierasz, ale tu są miski, tylko tu są pod takimi daszkami.
To może na końcu, Asia, zostaw na razie te na dworze, bo kurde, one znowu tam wlezą.
A no, w sumie tak.
Tu na razie są napełnione. Tam to można jeszcze dopełnić.
Iskierka, czekajcie, czemu one nie dają mu tego przysmaczka? Moment, bo ja tu się muszę ogarnąć. Moment. Daj smakoły. Daj mu to, o. Kochani, od razu bo miałyśmy w ogóle o tym powiedzieć na samym początku, uprzedzając wasze właśnie prośby, żeby dziewczyny wzięły jakiegoś zwierzaka.
Właśnie, miałyśmy powiedzieć, tak.
Dziewczyny nie będą brały żadnego zwierzaka Ponieważ to są aniołki, które wrócą do nieba. One chcą wrócić, słuchajcie, do nieba.
Tak. Też będą tutaj zostawać na ziemi, tak jak to było z elfami. Nie, nie, nie.
Nie.
One po prostu wrócą do nieba, bo one chcą wrócić do nieba.
To znaczy wrócą, no zobaczymy, no jak to tam się potoczy, no one...
Znaczy, no tak, jak spełnią te wszystkie nasze <laughs> warunki, ale generalnie one wrócą, chcą wrócić do nieba.
Tak. <laughs> Chcą wrócić, taki jest zamiar, więc one, słuchajcie, no na tyle mają już odpowiedzialność rozwiniętą, <laughs> że wiedzą, że nie będą brały zwierzaka, prawda?
To nie jest tak, że one tu zostaną.
I co później z nim zrobią?
No dokładnie.
Kochani, co później z nim zrobią? Ej, możemy tu wykąpać? Czekajcie, weźmiemy tak.
Chyba tak.
A nie można wykąpać, bo to nie jest, wiesz...
Nie. Może. No, no, no.
A czekaj, a jak na niego kliknę, tak, żeby go ten przyjazny... A, bo ona go jeszcze nie zna. Chodź no tutaj.
No, to nie go poznam.
Jeszcze tu jest kropka do poznania. Chodź, Iskierka. Chodź tam.
O, patrz, chyba przestało wiać.
Chyba tak, bo już idzie tak w miarę normalnie.
<laughs> No, to może niech ten. A czekaj, co ona robi?
A ty co robisz? Ojejku, jejku, jejku. Chodźcie jeszcze tutaj się pobawić z tymi zwierzorami.
No.
Przyjazne. Chodź, pobawisz się tym. O, się piłeczką bawi tak słodko. Ale fajnie tu mają te zwierzaczki.
Ej, tamten jest chory, Asia. Ten dalmatyńczyk.
Jest chory, właśnie chcę, żeby Iskierka się przyszła z nim tutaj zaprzyjaźnić.
A idzie, dobra, dobra.
Żeby się przyszła z nim właśnie tutaj przywitać i tak dalej. I teraz damy mu...
O, karma się tam nasypała.
No, nasypała się.
Ej, musimy dokupić tych <laughs> przysmaków.
Tak, musimy dokupić przysmaczków. Proszę bardzo, daj mu tu jeszcze.
A pokaż Asia te skamieliny jeszcze. Czy my to mamy, czy myśmy to sprzedały? Bo tak chciałam zobaczyć.
Nie, właśnie, kochani, bo myśmy tutaj dużo rzeczy właśnie pozbierały jeszcze. Tak za waszymi plecami.
Tak.
Pamiętajcie, że laleczki sobie zostawiamy.
Mapa skarbu, Asia.
Mapa skarbów też sprzedaję.
Pamiętaj. <laughs> Tak, tak.
Po co nam niepotrzebne to?
Oczywiście. Że ona śmieci tu później.
Ona tu ma w ogóle jakieś ziemniory. Czekajcie, to trzeba też zaraz sprzątnąć.
No, trzeba to posprzątać.
A ty? Ty też tu masz jakieś te...
Tak. A ta ryba to już też nie jest ten? Czasem <laughs> popsuta.
Podłe, no.
Podła, no.
Wiesz co, ona też ma tu rybę.
Sprzedaj to też. No.
Też już tu jej sprzedam.
Bo to już dawno przecież łowiłyśmy, nie?
No, wiecie co, to trzeba zaraz wszystko tutaj umyć. Te błotne kupy sprzedaję, bo to jest jakieś...
Tam ma wszystko, tu jeszcze chyba coś. Tak, od razu sprzedaj, bo...
Dajcie spokój. Okej.
Jaka masakra z tym w ogóle, z tym.
No, bez sensu, nie? Czekajcie, no i co? Tu zdjęcia, porządek zrobiony i to wszystko.
No. Ale patrz, i pisaka już mamy.
1080 i pięknie.
Pięknie.
Ty idź jeszcze do tego kotka się troszeczkę, bo tobie strasznie zabawa spadła.
No.
Pobaw się z jakimś zwierzakiem.
Ona nie ma.
Ty dasz tu ładnie, o. I czy teraz ona może opieka nad... Wykąp!
Wykąp jest.
O, wykąp tego pieska. Tam jest wanna.
Skacze się da, bo to wiesz...
Chyba tak, no bo tu wannę on ma, on tutaj kąpie zawsze. Patrzcie, jaki on jest zadowolony, że tutaj ten, że tu się dziewczyny zajęły, nie?
No.
Idzie, chyba idzie.
O, idą, idą.
Oj, ten mały z tą myszką, zobacz.
Chyba tak, chyba tak. No. <laughs>
A ta się bawi fajnie. No i super, zobacz, jak zabawa fajnie wzrasta.
O, ty. Trzeba jeszcze tą podłogę wytrzeć później.
Tak, wytrę, ale to na razie zostawię, bo dziewczyny tu robią swoje.
No, nie wykąpię. Co tu dzieje w tej łazience? A, z tym koteczkiem małym.
Z tym koteczkiem małym. Oni, słuchajcie, te zwierzaki naprawdę mają się tutaj dobrze, nie? My jeszcze tutaj fajnie wspomożemy.
Bardzo dobrze, tak.
Gościu tu ma też, patrzcie, jeszcze wam pokażę. Gościu tutaj ma, o, tu też jakiś, on wszystkie przygarnia. Nawet takie, patrzcie, przybłędy mogą tutaj przyjść w ciepłym sobie spać.
Tak. No, przychodzą sobie zjeść, wiadomo, on się też nimi zajmie. No też nie może przygarnąć wszystkich z całego miasta, bo też nie ma takich warunków, ale przynajmniej, wiecie, jeść da, tak, tak, dokładnie.
Tutaj jest jeszcze, nie no. Ale jedzonko jest, nie? Mhm, jedzonko jest, jak najbardziej, moi drodzy.
No my tu karmę też zostawiłyśmy, widzicie, więc będzie miał zapas.
Jasne.
Także spoko.
Ty się bawisz jeszcze? Tak, ty się jeszcze bawisz tu z tym kotkiem fajnie. Możesz też z tym pieskiem, patrz, bo on cię też tutaj... Czekajcie, może daj przystanę.
A może na spacerek aż taki króciutki byśmy poszły?
Mocuj się. Możemy pójść zaraz. Czekaj, to ta pójdzie z tym kropkiem, a tamta weźmie tamtego.
Tylko niech jeszcze Asia sprzątnie tutaj te, wiesz. Bo tu zostawiłyśmy talerze i
To jeszcze sprzątniemy, nie? Czekaj, tutaj pobawiłyśmy się z tym.
tą kałużę.
Tu się pomocuj trochę z tym pieskiem. Aha. Fajnie ze zwierzakami rośnie, nie? Szybciutko jak się bawią.
No.
Superowo. Możesz to jeszcze tutaj, o, wytrzeć. Kurczę, dziewczyny też tu by musiały skorzystać. O, i super. Weź to od razu sobie skorzystaj, jak tu jesteś. Zostaw wodę. Zostaw szklankę. Moja droga. Ej! Co? <laughs>
<laughs> Zapadł się pod ziemię. Ej, gdzie ona idzie?
Nie wiem, gdzie ona idzie, Gosia. Czekaj. Opieka i wyprowadź na średni.
Krótki.
Na krótki mówisz?
No, no bo zobacz, już jest tak późno.
No dobrze, opieka, wyprowadź na krótki spacerek. I ty też zaraz pójdziesz, tylko weź jeszcze ten. A jak ty masz z zabawą? No tak średnio, musiałabyś też troszkę... Oj, Gosia chyba jest zamieć.
Jest zamieć?
Chyba jest. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało z tym, słuchaj, z tym spacerem.
Mhm.
Jak coś, to im to odklikamy dziewczynom.
Tak, daj jeszcze Kruszynce, niech się wysika może, co? Bo ona też potrzebuje.
Tak, dam jej jeszcze właśnie, żeby z siku i...
Ona chyba poszła do niego do domu tamta.
Czy on ma? Nie, bo ja jej tutaj zaznaczyłam.
A nie, ona tu wraca.
Ojej, ale to...
Nie, jednak jest. Odklikaj, odklikaj ten spacer, bo jest znowu...
Mówisz, ale...
Tak.
Ciekawe, czy one tak samo będą szły na spacer. Wiesz, to mnie zastanawia.
A w sumie nie wiem. To daj jeszcze Kruszynce, niech sprzątnie ten talerz, póki tu czeka.
Mhm, ona idzie chyba sprzątać. Ej, weź porcję.
Ej, bo jest pies.
Weź porcję.
I ona nie może ten. <laughs>
<laughs> Aha, bo pies jej tu wszedł, tak? <laughs>
No i ona go wyganiała, ty.
Ej, a ta wpieprza te stare ziemnia.
Ale ona może, jej nic nie będzie.
Ja, ona może, niech se je. <laughs> Chodź tutaj też skorzystasz.
Idzie.
Ale zamieszanie ze zwierzakami tu, słuchajcie.
No.
Dobra, nie, wiesz co jeszcze bym zrobiła? Niech już Iskierka już napełni, bo kurczę, później zapomnimy Gosia, a to jest ważne. Niech ponapełnia te miseczki wszystkie.
Mhm.
Tylko ciekawe, czy ona się tu dostanie. Jak coś, to tutaj to ściągniemy ten.
Mhm, mhm.
Idzie jeszcze tam napełni te miski. Aha, bo ja ci spacer dałam.
Tak.
To czekaj, zobaczymy jak to...
No to dobra, niech idzie, niech idzie.
No, niech idzie na ten spacer. No kurczę, panie, panie, wyjdź no pan, bo ja bym se sik... Ej, patrz, on nie wyjdzie.
<chuckles>
No co ty? Skorzystaj.
Może on też chce.
Ej, może on też chce. Gosia, jaka jazda. Czekajcie, idziecie na ten spacerek? Chyba normalnie idą.
No właśnie nie.
To chodź z nim.
Nie.
Przyjazne, opieka, wyprowadź, krótki spacer.
On jakiś etap przechodzi.
Chodźcie.
Ale ona się nie wysikała, Asia.
No nie wysikała się, ale on stoi tam, nie?
O, wyszedł. <chuckles>
Jezu, jaki rozpieprz tutaj, słuchajcie. Skorzystaj. Ten uciekł jej, tu ten w ogóle jej się zerwał ze smyczy, zobacz, <laughs> Gosia, co tu się dzieje.
No, tak to jest, kurczę się. Ona idzie spać, czy co ona idzie robić?
Chyba tak, a to właśnie tu chyba nie da się, wiesz?
Idź napełnij te miski lepiej.
Coś mi się wydaje. Da się napełnić czy nie?
No, to będzie trzeba chyba zdjąć.
Zaraz zobaczę, bo ona to miała zaznaczone i nie wiem, czy jej się to nie odklikało, wiesz?
Gdzie ona jest? Mhm.
Słuchajcie, w tym schronisku taki rozpieprz normalnie gorzej jak niż w domu starców.
No.
<laughs> Gorzej niż w domu starców. Ty, moja droga, jesz te ziemniaki stare. Na zdrowie, smacznego. A ty napełnisz jeszcze te miski?
<chuckles> No idzie, idzie. Może napełni.
No chodź. Bawi się chyba tym jeszcze? Nie, je tam tego ziemniaka starego. No dobra.
O, napełni, super.
Napełnij, spoko, ale fajnie. Odpowiedzialność, no i mega.
No.
Wiesz co, chodź tutaj jeszcze ty napełnisz, bo on tu jeszcze ma do napełnienia.
Mhm.
Wszędzie ponapełniamy, słuchajcie.
Daj może jeszcze później Skierce, niech się z którymś pobawi chwilę, bo ona tą zabawę ma, a później nam będzie ciężko z tą zabawą ten.
Tak, dam jej zaraz. Tu czekaj, koteczki sobie śpi. O, może z tym maluszkiem, czekajcie.
Pieska!
A tu? O Jezu, ona się jeszcze z tym maluszkiem nie przywita.
Nie zna, no.
Czekaj. Ten chce siku. Słuchajcie, my tu nie normalnie nie wyrobimy, nie? Bo się z nim trochę.
<laughs>
Tu uzdrawiamy te, a już kolejne, słuchajcie, chore. I kurde, <laughs> masakra.
No.
O Jezus.
Jezus, ta się jeszcze wyrąbała tu. Co tu się dzieje? No o Boże, ta zamieć to jest masakra jakaś.
Idź, idź, nie w tę stronę w ogóle. No dobra, ty jesteś w miarę ogarnięta, więc chodź no tutaj jeszcze.
<chuckles> To niech się pobawi jeszcze z kimś.
Możesz się tu pobawić. Jakie podłe, Jezu. Przyjazne powitanie jeszcze.
<chuckles>
Zwierzaki też nie chcą wychodzić, słuchajcie, w taką zamieć.
No, chociaż im się chce.
Hihihi. Jezu, klikam tutaj jakieś rzeczy.
<chuckles>
No, idźcie, dziewczyny.
Chce im się, ale kurczę, taka pogoda, no.
Wyszły, wyszły, patrz, idą tam.
No, idą. <chuckles> Bo one idą tam do misek chyba.
No dobra, kochani, będziemy uciekać, żegnać się z wami.
Tak.
Dziewczyny jeszcze tu zapewne do... Już jest rano, Gosia w ogóle, no ale jeszcze tu spędzą troszkę czasu, bo jak widzicie, Niezłe, nieźle tutaj się dzieje.
No tak.
Wiesz co, moja droga, weź jeszcze tutaj sprzątnij kuwetę. Słuchajcie, masakra. Ten gościu po prostu tu ma urwanie głowy, nie?
No!
Z tymi zwierzakami. No to jest jakaś masakra po prostu.
Tyle zwierzaków. Ale ma dobre serce, że ją przygarnia.
Dobre ma serce. Patrzcie, te się bawią, ta się bawi, ta się tu mocuje, tego jeszcze by trzeba wykąpać. Jeronie, ile tu rzeczy jest jeszcze do zrobienia.
No! To by tydzień trzeba było zostać i jeszcze by pewnie było co robić.
Tak, ale wiecie co? Zrobiłyśmy najważniejsze właśnie. Przekazałyśmy ten karmę, tu jeszcze uzupełnimy oczywiście. Przekazałyśmy też parę ładnych tysiączków tutaj, żeby on, wiecie, sobie tutaj na leczenie miał dla tych zwierzaków, na karmę jeszcze i tak dalej.
Tak.
Od nas ma tu parę worów.
Asia, może tam naszym znajomym nastolatkom powiemy tutaj o tym schronisku, może tutaj, wiesz, tak przyjdą pomóc mu troszeczkę, nie?
Jasne, że tak. Jasne, że tak. W ogóle możemy, słuchajcie, możemy rozgłaszać wokół, że jest schronisko, że zwierzaki potrzebują domu.
Przecież tyle ludzi poznałyśmy. Tak.
Może ktoś, słuchajcie, przyjdzie i adoptuje, nie?
Może ktoś przygarnie, dokładnie. A może też przyjdą tu pomóc, prawda?
Jakieś zwierzaczki. Jasne, myślę, że tak.
Tak, tak zrobimy.
Także co, kochani, trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia, do usłyszenia już jutro u Gosi. Pa, pa!
Pa, pa.